W marcu znów pójdziemy do fryzjera. Moc jest z nami. Zaczynamy. Jens Spahn został niesłusznie oskarżony o niezorganizowanie szczepionki. Rzeczywiście zawiniła szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. W przypadku firmy BioNTech Pfizer zamówienie złożono za późno, a w przypadku AstraZeneca podpisano bubel prawny zobowiązujący producenta do dołożenia wszelkich starań, aby dostarczyć towar. No i tak się stara, że się zestarzejemy, zanim dostarczy. Niepokojącym, wręcz niebezpiecznym jest fakt, że Komisja Europejska posiada tak szeroko zakrojone kompetencje przy kompletnym braku jakiejkolwiek odpowiedzialności. Jak nie ma czym odśnieżać, włącza się propagandę i ogłasza zimę stulecia. Jak nie ma czym szczepić, to włącza się propagandę i ogłasza strategię szczepień. Nowa strategia ma teraz polegać na wprowadzaniu karty szczepień, po niemiecku Impfpass. Osobniki zaszczepione mają odzyskać więcej swobód, na przykład możliwość swobodnego podróżowania,
Lilu Dallas Multipass.
ale przymusu szczepień nie ma. W zaistniałej sytuacji i pewnie w obawie przed linczem Angela Merkel ogłosiła plany otwierania gospodarki, a minister zdrowia zakwestionował to wszystko jeszcze tego samego dnia. Zapowiedział za to darmowe testy dla wszystkich, a Angela z kolei zdementowała tę informację, demontując równocześnie ministra. Politycy muszą zacząć nam powoli odpuszczać, ponieważ rok 2021 to rok wyborów do Bundestagu, do 5 parlamentów krajowych, do Rady Miasta Berlina oraz wyborów komunalnych w Hesji i w Dolnej Saksonii. Jeszcze gorsze tempo niż szczepienia ma rozbudowa internetu. Po 30 latach gadania o cyfryzacji kable światłowodowe stanowią zaledwie 13% niemieckiej sieci telekomunikacyjnej. Za to od stycznia tankowanie i ogrzewanie obłożone jest w Niemczech podatkiem od dwutlenku węgla. Po dokonaniu skomplikowanych obliczeń wychodzi, że litr oleju opałowego lub napędowego kosztuje prawie 8, a benzyny 7 centów drożej. Teoretycznie, bo praktycznie ceny w ciągu roku wzrosły o ponad 1/4.
W Niemczech już od 1999 roku wprowadza się tak zwane ekopodatki, które dziś wynoszą ponad 64 centy na litr benzyny i 47 centów na litr oleju napędowego, a podatek CO2 nałożono dodatkowo na te już istniejące. Wkrótce, to nie żart, podatkiem tytoniowym zostaną obłożone papierosy elektryczne. Podatek tytoniowy ma z kolei zostać podniesiony jeszcze przed końcem roku. Pierwszy etap podwyżki podobno już od kwietnia. Bundestag przyjął przepis pozwalający kurierom i listonoszom na otwieranie przesyłek, które wydają im się podejrzane. Celnicy w Hamburgu znaleźli 16 ton kokainy ukrytej na statku, który przybył z Paragwaju. To największy przechwycony ładunek narkotyków w historii europejskich służb celnych. Wartość znaleziska w handlu ulicznym szacowana jest na 1,5 do 3,5 miliarda euro. W Sulejówku pod Warszawą udostępniono do zwiedzania Muzeum Marszałka Józefa Piłsudskiego. Budowę ukończono jesienią ubiegłego roku, ale dopiero teraz można wpuścić publiczność. Wobec blokady wyjaśnienia zarzutów przemocy seksualnej wzrosła ilość wystąpień z Kościoła katolickiego. Organizacje laickie odcinają się coraz bardziej od biskupów i apelują, by nie zaprzepaścili ostatniej szansy, tuszując fakty i trzymając ekspertyzy pod kluczem. W połowie lutego serwer Urzędu Miasta Kolonii wyłączył się wskutek przeciążenia strony, gdzie składa się wnioski o wypisanie z kościoła. Wkliknęło się tam naraz 5000 użytkowników. Amerykański łazik Perseverance, po polsku wytrwałość, wylądował w kraterze Jezioro na Marsie. Przed około 3,5 milionami lat znajdowało się tam jezioro wielkości dzisiejszego jeziora Bodeńskiego. Być może z prymitywnymi formami życia. Wytrwałość waży ponad tonę, ma 6 kół i wyposażona jest w drona do zdjęć z lotu ptaka. Na Ziemię docierają już gigabajty danych i zdjęcia z czerwonego globu. Ministerstwo Klimatu i Środowiska w Warszawie opublikowało projekt Strategii Wodorowej 2030 z perspektywą do roku 2040, zakładający wprowadzenie technologii wodorowej do sektora energetycznego, do transportu i do przemysłu. Zaplanowane wsparcie rozwoju technologii wodorowej od 2021 roku wynosi prawie 1 miliard złotych. Unia Europejska chce do 2050 roku przeznaczyć na technologię wodorową do 500 miliardów euro, czyli 2000 razy tyle. W Berlinie za propagowanie dżihadu zdelegalizowano organizację Fussilet 33, z którą związany był zamachowiec z Breitscheidplatz Anis Amri.
Miesiąc po objęciu urzędu demokratyczny gołąbek pokoju w Białym Domu wydał rozkaz ataku na pozycję proirańskiej milicji w Syrii. Doświadczenie mówi, że zbombardowano przy okazji rokowania z Teheranem w sprawie wzbogacania uranu. Pokojowy Nobel już czeka. Polacy z różnych zakątków świata relacjonują nam sytuację, w jakiej znaleźli się w związku z epidemią. Wprawdzie sami nie mamy dostępu do szczepionek, ale w niektórych krajach zagrożenie potęgują fatalne warunki higieniczne i brak dostępu do jakichkolwiek leków. Na początku lutego zadaliśmy więc Ministerstwu Spraw Zagranicznych i ambasadorom Polski następujące pytania. 1. Czy planowana jest akcja szczepień? 2. Czy pracownicy placówek zostali już zaszczepieni? 3. Czy wiadomo, jak postępują inne kraje w tej sytuacji? 4. Czy nawiązano w związku z powyższym kontakt z placówkami dyplomatycznymi krajów, z którymi można by to było wspólnie zorganizować? Na przykład Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii, USA, Węgry, Federacja Rosyjska. Ilość kandydatów do zaszczepienia jest przejrzysta i wynosi najwyżej kilkaset osób. Wobec braku polskich ambasad w co drugiej stolicy Ameryki Łacińskiej pozostaje tylko 9 krajów, a z nich najbardziej dramatyczna sytuacja panuje w Wenezueli i na Kubie. Pomijając to, że w ambasadach chyba nikt nie czyta poczty elektronicznej, to nikt najwyraźniej nie czuje się za cokolwiek odpowiedzialny, ani do czegokolwiek upoważniony. Pewna sekretarka ambasadora, której nie chcę denuncjować, udzieliła nam odpowiedzi, z której wynika, że nie wie, czy była zaszczepiona i że powinienem zwrócić się w tej sprawie do MSZ. Tam na pewno będą wiedzieć, po co tę osobę w ogóle zatrudniono. Ambasada w Hawanie odesłała nas do MSZ, bo nie wiedzą, czy się szczepili i czy będzie w tym kierunku podejmowane jakiekolwiek działanie. Ambasada w Brazylii odpowiedziała bezosobowo, ale konkretnie. Cytuję. Pracownicy są szczepieni na zasadach i warunkach panujących w kraju akredytacji lub w ramach pobytów urlopowych zgodnie z ogólnymi zasadami i bez przywilejów, co oznacza po prostu czekanie na swoją kolejkę w określonej grupie wiekowej. Nie ma żadnej możliwości zorganizowania szczepień dla Polaków w kraju akredytacji. W podobnym tonie utrzymany jest e-mail z ambasady w Meksyku, odsyłający jednak do Warszawy. Pozostała piątka ambasadorów Rzeczypospolitej w Ameryce Południowej albo nie ma internetu, albo nie potrafi obsługiwać komputera, albo cierpi na tak zwaną inteligencję bezobjawową, gdyż nie potrafi odpowiedzieć na proste pytania. Teraz, żeby zostać ambasadorem Polski, nie trzeba będzie nawet mieć ukończonych wyższych studiów, ani znać języków obcych.
No cóż, w Warszawie musieliśmy się przypomnieć, ale po 3 tygodniach dostaliśmy wyczerpującą odpowiedź. O co nam chodzi? Chodzi o to, że po pierwsze, Polacy w tych krajach są zdani sami na siebie. Dotyczy to zarówno rodaków mieszkających tam na stałe, jak i pracowników placówek dyplomatycznych wysłanych tam na służbę. Znając życie, alarm zacznie się dopiero wtedy, gdy ktoś, nie daj Boże, umrze na COVID, bo nie był zaszczepiony, a miejscowi lekarze nie mieli go czym leczyć i nie było możliwości przetransportowania go na czas do kraju. Po drugie, chodzi o narodową solidarność w sytuacji zagrożenia. Po trzecie, czy faktycznie nie można poprosić o pomoc na przykład braci Madziarów? Oni szczepią się Sputnikiem, nie czekając na dopuszczenie unijne. Sputnik dociera już do Meksyku, na Kubę i do Wenezueli, a Unia nakłada na Maduro sankcje, które uderzają tylko w zwykłych obywateli. Dlaczego Polska ma czekać, aż Bruksela zacznie działać, skoro to właśnie dzięki Brukseli Wenezuela z pomocą Rosji zaszczepi się być może prędzej od Niemców? W walentynkowy wieczór w Teatrze Wielkim w Łodzi wystąpił Zenon Martyniuk. Galę zorganizowała i transmitowała Telewizja Polska. Wywołało to oburzenie środowisk artystycznych. Mówiło się o sprofanowaniu świątyni sztuki i tak dalej. Proszę Państwa, każdy może wynająć teatr. Szczególnie kiedy nie ma przedstawień, a za ogrzewanie trzeba płacić. Nigdy osobiście nie słyszałem, żeby Zenon Martyniuk przedstawiał się lub był anonsowany jako śpiewak operowy. Nie słyszę też oburzenia, kiedy w teatrach pokazuje się inscenizacje nadające się najwyżej do rynsztoka, albo kiedy na scenę operową wpuszczani są osobnicy, przy których kogut to Caruso. Dlatego to święte oburzenie wydaje mi się mało szczere. Disco polo i niemiecka Volksmusik prosperują i sprzedają się najlepiej ze wszystkich gatunków oferowanych przez przemysł płytowy. Nie ma już dzisiaj wesela bez zielonych oczu i majteczek w kropeczki. Takie są fakty. W przypadku łódzkiej imprezy zachodzi zupełnie inna kwestia. Czy dolewanie do pełnego i organizowanie jakiegokolwiek koncertu disco polo ze środków publicznych jest w porządku? Tak samo w niemieckiej ARD czy ZDF denerwują ciągle te same przyszłe zwłoki podrygujące do playbacku, jakby nie było stacji komercyjnych. Propagowanie tego rodzaju rozrywki jest definitywnie sprzeczne z misją mediów publicznych. Te imprezy nadają się do stacji prywatnych, inwestujących własne środki i pieniądze sponsorów.
Teraz o Jerusalema Challenge. Niejaki DJ Master KG z południowej Afryki nagrał rok temu nieco ponad 4 minuty rytmu, a wokalistka Nombeko Zikode wyrecytowała do tego tekst, którego w Europie chyba nikt nie rozumie. Następnie wymyślono kroki i sprowokowano na TikToku grupowe tańce, zachęcając przy tym do publikowania wideoklipów. Pozamykani w domach albo będąc w pracy, szukając odprężenia i ucieczki od pandemicznej rzeczywistości, wzięli w tej zabawie udział m.in. pracownicy służb ratunkowych, opiekuni z domów starców i przedszkolanki. Powstały wideoklipy z policjantami tańczącymi wśród radiowozów, ze strażakami i z personelem medycznym wesoło podrygującym na szpitalnych korytarzach. Przy całym stresie w pracy ludzie ci znaleźli trochę radości. Takie ponoć było przesłanie. Czyżby? Na początku tego roku producenci wspomnianych filmów zaczęli otrzymywać od firmy Warner Music rachunki z karą za użycie muzyki bez wykupienia licencji. Niektóre z tych rachunków opiewają na kwoty czterocyfrowe. Przy tej ilości uczestników można sobie wyobrazić, o jakie pieniądze wyciąga łapę firma Warner Music i to w efekcie za reklamę własnego produktu. Oryginalny klip do piosenki Jerusalema na portalu YouTube osiągnął dzięki tej akcji, uwaga, ponad 346 milionów odsłon. Wszystko, o czym tutaj mówię, odbywa się w czasie, gdy artyści grający na żywo mają praktycznie zakaz wykonywania zawodu. W Kolonii, nawet na ulicy. I co teraz? Postanowiliśmy wyprodukować coś rzeczywiście pro publico bono. W nawiązaniu do afery łódzkiej i pasującego tytułu musicalu powstał nasz Upiór w operze. Oprócz dowcipu, który zaraz tutaj przedstawię, proponujemy remiks trwający dobre 4,5 minuty. MP3 można ściągnąć na stronie dziennika www.dziennik-berlinski.de. A ja oświadczam publicznie, że nie będziemy się procesować o tantiemy. Tańczcie sobie na zdrowie i przyślijcie czasem jakiś film z waszymi podskokami.
Ja kocham cię, ty kochasz mnie, tra la la la, kochamy się. Ja ci serduszko, ty mi serduszko i czułe słówka szeptane w uszko. Co tam pandemia, co tam korona, posłuchaj Zenka, zjedz korniszona. Gdy polityki poczujesz skutki, posłuchaj Zenka, napij się wódki.
Potem na narty, po nartach party, w telewizorze pan co nie może. W zimie jest zimno, w nocy jest ciemno, ziemia się kręci, ty kręć się ze mną. Co tam pandemia, co tam corona, posłuchaj Zenka, zjedz korniszona. Gdy polityki poczujesz skutki, posłuchaj Zenka, napij się wódki.
Polish Phantom Challenge ogłaszam za otwarty, a my, mam nadzieję, widzimy się za 2 tygodnie i niech moc będzie z wami.